Siemaneczko, tutaj Ponczol. A dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z serii Freebuild. Piąty dokładnie. E, ogólnie to stało się tak. Nagrywałem, kopaliśmy, zrobiłem cięcie, typ przeklinał, pisałem skargę, miałem nastawione e, na pod kropką koniec nagrywania. Eee, musiałem napisać datę, przypadkowo napisałem kropkę i na tym się skończyło nagrywanie. Eee, a więc zostawcie suba z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych filmów i łapkę w górę. O. Zosia już skarga na Damian. Damian jeden trzy trzy siedem poleciała. Nie ma przeklinania, to jest zakazane, jasne? Tak kończą właśnie nie osoby, które łamią regulamin. Wyciszeniem. Albo czasami nawet banem, albo kikiem, różne rzeczy są. I się jak dla mnie nie opłaca się cheatować, łamać regulaminu. Zosia. Wiem. O Jezu. Nie. A właśnie, był tam jakiś sponsor, coś na Olek. O! Olek Kus dał dwadzieścia kasiory. Olek Kus, pozdrawiam cię, bo w poprzednim odcinku cię pozdrowiłem. Znaczy nie, nie w poprzednim, tylko w tym, co nagrywałem, ale przypadkowo kliknąłem kropkę, jak pisałem skargę. No to cię pozdrawiam. Olek Kus, dobrze pamiętam? Czekajcie. Olek... Tak, Olek Kus, pozdrawiam cię serdecznie. No to tak, kopiemy dalej. Bo akurat tutaj jak kopałem, nie chciałem was zanudzać, więc zrobiłem cięcie. Typ przeklinał na cięciu i musiałem go zgłosić. Ogólnie to, to ma być właśnie strefa dla tych, dla osób, które będą się tepały na moją działkę. O, i właśnie, pisałem też, znaczy nie pisałem, tylko <laughs> mówiłem też.
Mówiłem wam też, że jeśli chcecie, żebym wam ocenił działkę, to piszcie po prostu w komentarzach wasz nick tutaj w Minecrafcie. Oczywiście musi być na Craftecie. Musicie mieć tą działkę na Craftecie, a ja ją wtedy ocenię. Tepnę się do was. No, wiecie. Jeszcze raz przypominam, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Jeśli ktoś z was ogląda takiego youtubera, który się nazywa Lutel, po-, e, pozdrawiam cię serdecznie, Lutelku. I polecam go też obejrzeć, fajne filmy nagrywa. Jeśli go oglądacie, to wiecie, kim są grube bulwy i wiecie, jak one kończą. No to tak. No, kopiemy dalej, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Oj, pochodnie. Przecież spytajmy się, czy ktoś chce być sponsorem. Ktoś chce być sponsorem odcinka? Sol. Grzeczniej. Niech grzecz, pisz grzeczniej, solony. Bo nieważne, że zacenzurujesz. I tak e, cię, e, za to można dostać e, muta. Bo wiele razy byłam. E, bla bla bla, <laughs> Ponczol. Oj, solony fistaszek. Wiesz, że, e, że ten, e, że nawet e, przekleństwa z cenzurami są karane. No co jest z tymi lagami? Czemu Freebuild się aż tak laguje? W sumie to też jeśli ktoś chce wziąć ze mną ślub e, na tym trybie, to pisać w komentarzach. Musi mi coś dać porządnego. Jakiś porządny item, jak chce mieć e, mnie jako męża. O, no to tak. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Co by tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem właśnie. Ale przynajmniej prawie już wykopaliśmy. A tak naprawdę to nie, bo jeszcze będziemy się niżej kopali. O dwie kratki. O Jezu. O i proszę bardzo. Już przyjęli tą skargę. Już Magic Now, pozdrawiam cię, przyjął skargę. Pewnie zaraz jeszcze e, wyciszy typa. Przez najpewniej konsolę.
O, w sumie salony fito, e, fistaszek. Ja też jestem ciekaw, jak dostać zasłużonego. A, nie ma jednozelki, bo tak to powiedziała. Ej! A nie, jest jednozelka, dobra. Ale czemu V I P y są wyżej niż super V I P y? Inezolka, jak dostać zasłużonego? Jestem ciekaw, jak można dostać. Jakbyście się pytali, co to tak przed chwilą piknęło, no to to było powiadomienie na forum crafted kropka p l. Oczywiście zapraszam tam. I ogólnie na crafted kropka p l. Czyli muszę być a muszą być w ekipie Crafteda i odejść. Naprawdę? Tak szybko? Takie to jest proste? Takie proste? Naprawdę wystarczy tylko odejść z administracji? No tego się nie spodziewałem. Eee, jak tam E Q? O Jezu! W sumie to skup. Lecimy coś tam sprzedać, co nie? Przyda się sprzedać trochę kobla, bo mamy go sporo. O Jezu, jeszcze lagi. Gdzie ten kobl? O, tutaj. Sprzedajemy całego kobla. O, już nie mam konto, zobaczmy. O Jezu, niu, prawie siedemset kasiory. Tego się nie spodziewałem. Aha. Aha, można takie rzeczy kupywać, nieźle. Zaczekajcie, sprawdźmy. Nie, inaczej. Warpy, o.
Jakie są warpy? Farma. W sumie zaraz pójdziemy na farmę, bo jestem ciekaw, o co w tym chodzi. Regulamin czołgi? Zaraz pójdziemy. Czy to się w ogóle nagrywa? Nagrywa, dobra. Już się bałem. A, tak. A no tak! Dobra, już wiem. Byliśmy tu w poprzednim odcinku, dobra. Warpy. Zobaczmy, jakie jeszcze mamy. A właśnie, mieliśmy na czołgi pójść teraz. No to lecimy na czołgi. I tutaj były te szybkie dżeby. Wow. Co? Jak kupić czołg? Kup kod PaySafeCard na kwotę czołgu. Jaki chcesz kupić? Wyślij kod PaySafeCard w prywatnej wiadomości na forum do P I O. W tej wiadomości dodaj, który czołg chcesz. Po odebraniu kodu dostaniesz czołg w przeciągu maks dwudziestu czterech godzin. Można też płacić PayPalem. Po, in, e, po wyślij... Co? Po info wyślij P I O e, prywat, e, prywatną wiadomością na forum. Aha. Niezłe te czołgi. Złoty czołg. A ogólnie to pójdźmy sobie zobaczyć motory. Ja to się ogólnie też nagrywa, muszę zerknąć. No ja dziesięć minutek dopiero. Czekajcie, ja sobie wyłączę Google'a. O. Jakie tu są motorki? osiemdziesiąt pięć tysięcy. Nie, to są jaja. Dobra, siedemdziesiąt. To jest najtańszy. Max osiemdziesiąt. A auta. Jakie są warp? Jaki jest warp do aut? Motory. A, salon! Dobra. No to lecimy. Zobaczmy, jakie są w salonie samochodowym samochody. Najtańszy z Dirta. piętnaście tysięcy. Z Dirta. O Jezuniu. Najdroższy jest... A najdroższy jest ten trzysta osiemdziesiąt kilometrów maksymalnie na godzinę. <laughs> Niezłe te auto. Dobra. E, lecimy na działeczkę i kopiemy dalej. Co nie, ludziska? O, e, co mnie walnęło?
Może tutaj wykopmy. Bo jeszcze nas znów coś walnie. Tutaj będzie się szło i tutaj będzie zejście trochę niżej. O. I tutaj się będzie szło. Oj, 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 oj. To czekajcie. Trzeba się jeszcze troszkę niżej podkopać. Jak sami widzicie. O, tutaj. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Okej, okej. Odtąd. Tak. Raz. Dwa. Aha. E, raz, dwa, trzy. Cztery. Pięć. Czekajcie. Jak to idzie? Tutaj raz, dwa, sufit, raz, dwa. Aha. Czyli, że tutaj podłoga jest. O! Ja zawsze się w czymś mylę. Dobra. Teraz jest gites. W sumie odłóżmy tutaj surowce na razie. O właśnie, tutaj ma być to. I patrzcie, jak ja już to rozkminiłem. O! Ja to tak rozkminiłem na razie. I tutaj się będzie chodziło. O, właśnie tak. O, X-White! X-White. Elo! Elo, X-White! Pozdrawiam cię serdecznie. Trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. To będzie trzeba później wszystko rozmienić na kobla.
W sumie to tutaj wykopmy już. Czy... Czekajcie, dobrze kopię. Nie. Tutaj tak i jeszcze tutaj. I teraz tutaj skręcamy, moi drodzy. O Jezu, znów źle, super. Trochę to jest skomplikowane. Tyle wam powiem. Dobra, no to kopiemy, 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 kopiemy. Tutaj oczywiście zabudujemy ten, e, te klocki. Tylko na razie się tym nie zajmujemy. Tutaj w sumie od razu wykopmy. Tu pochodnie postawmy, bo będzie ciemno. Ogólnie też e, pytaliśmy się admina, czy jak się tak, e, czy po prostu, e, czy tutaj się respią moby e, po ciemku. Czekajcie, musimy przesunąć trochę tę pochodnie. O. I tutaj musi być tak, o. I teraz jest ideolo. No to kopiemy sobie, kopiemy, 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 kopiemy. Właśnie, ile się nagrywa? siedemnaście minut. Bo ja ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale jak e, mi się tak z, e, u was zawiesza Minecraft, to u mnie ja po prostu ekran przełączam na O B S-a, bo ja ogólnie nagrywam też O B S-em. Hmm. No to kopiemy, kopiemy, kopiemy. O czym by tu powiadać? Kopiemy na razie do przodu. Co by tu powiedzieć? W sumie nie wiem za bardzo. Dwa szmaragdy z rzędu! To są jaja! Znalazłem dwa szmaragdy z rzędu. Mi się wydaje, czy masz mu...
Masz multikonto. Aha. Typ podejrzewa, że jakiś typ ma multikonto. Jakbyście nie wiedzieli, co to jest multikonto, to multikonto to jest po prostu e, tu drugie konto założone w celu ten zdobywania podwójnie e, nagród w, e, w grach głównie. Może być jedno multikonto lub więcej. Mm-hmm. Co by jeszcze powiedzieć tutaj? Ogólnie to radzę wam, e, jeśli zaczynacie dopiero grać na Craftedzie, radzę wam nie przeklinać i ogólnie nie łamać regulaminu. Wiecie czemu? Nie? Dlatego, że jeśli się, jeśli wam się strasznie Crafted spodoba i byście zaczęli myśleć nad e, tym, czy by nie, e, czy by nie napisać podania na, e, na helpera, czyli na podstawową rangę administratora, że pierwszą rangę, e, jaką się otrzymuje, gdy się dołącza do administracji, no to trzeba e, opisać, e, powiedzieć wszystkie kary, jakie się miało. Więc e, też kary, bo tak naprawdę e, osoby czytają to podanie i później muszą, e, muszą oceniać, czy są na tym, żeby osoba dołączyła do administracji, czy są przeciw temu. Ile się nagrywa? dziewiętnaście minut. Już prawie dwadzieścia. <laughs> No i wtedy musicie napi- e, musicie, e, e, muszą inni gracze pisać zdanie swoje. Oczywiście wy też możecie e, pisać e, swoje zdania u innych, u innych, e, u innych użytkowników, którzy piszą podania. Hmm, bo ogólnie podania, jak się pisze na przykład podanie na helpera, to to nie jest tak, że wy dostajecie helpera na każdym trybie. Dostajecie oddzielnie na trybach. Jedyną e, rzeczą jaka jest, to Survival Extreme. Tam się jedynie dostaje e, admina na jeden czternaście i jeden piętnaście dwa. Dokładniej, e, dokładniej to na jeden czternaście cztery i na jeden piętnaście dwa. O, już mi się kilof skończył. Widzicie? Więc nie polecam ogólnie łamać regulaminu. I też poza tym źle będzie później to o was świadczyło na Craftedzie. Więc dlatego lepiej nie łamać regulaminu. Ja ogólnie nie polecam. Nawet jeśli nie ma administracji na, ser- na trybie, na którym gracie. Akurat teraz jest neonyra. Ale nawet jeśli nie ma administracji, A, a, i, i, no to nawet jeśli nie ma administracji, to nie radzę pisać przekleństw, e, nic nie łamania regulaminu, radzę nie łamać regulaminu. Bo od czegoś e, twórcy Crafteda założyli forum i stworzyli dział skargi trybu, e, na trybach. Na przykład jeśli ktoś, e, jakiś gracz przeklnie, ale akurat nie ma administracji na serwerze, to możecie zrobić, e, to możecie napisać skargę, stosując oczywiście wzór, który jest na Craftedzie. I gdy tam piszecie skargę, mm, musicie też pokazać screenshota, na którym jest widoczne, że gracz łamie regulamin. Albo filmik możecie też dać. Na przykład jak na P V P jesteście i ktoś ma na przykład cheaty, killaury, coś w tym stylu, to trzeba nagrać wtedy akurat film. No chyba że ma flya, no to wtedy można zrobić screenshota, jak lata w powietrzu. Ale pamiętajcie, trzeba zastosować się do wzoru oraz z wszystkimi rzeczami tam, jakie są. Że na przykład dowody nie mogą być w żaden sposób edytowane. Nie możecie zrobić screenshota filmu, tylko musicie film udostępnić. No to jak się robi screenshota, <sighs> to najlepiej ten. To najlepiej na, na serwerze. Nie na te filmiku. I ogólnie też, e, jeśli chce, e, jeśli na przykład chcecie udostępnić film, ale film ma za dużo pamięci, to wystarczy, że go udostępnicie na przykład na YouTube, na jakiejkolwiek platformie i dajecie link do tego filmu. I wtedy też się zalicza. W taki sposób też można, bo na przykład e, tą ska- e, to jak ten błąd był, ten w poprzednim odcinku, to pisałem e, wtedy skargę i dałem e, link do mojego filmu i napisałem też minutę. Ogólnie czas, w którym to się, w którym nagle to odkryłem. Ale powiem wam, zdziwiłem się ostro. A najlepsze było to, że ja to przypadkiem odkryłem. Straganów z mięsem, aha. Mm, dobra, co by tu jeszcze powiedzieć? A, ile się nagrywa? W sumie wiecie co? Dokopmy to do końca i już kończymy odcinek. Dokopmy do końca. Bo już prawie to skończyliśmy, a film trwa już długo. Dokładnie trwa film dwadzieścia trzy minuty i czterdzieści dziewięć sekund. Z tego co widzę. Znaczy chyba czterdzieści dziewięć sekund było. Nie jestem pewien dokładnie.
<laughs> Ja nie wiem, czy powiedziałem dwadzieścia dziewięć czy dwadzieścia trzy. Ale jakby się okazało, że powiedziałem dwadzieścia dziewięć, to chodzi oczywiście o dwadzieścia trzy minuty. Dobra. Już prawie, prawie. Jeszcze trzy. Jeszcze trzy linie. A jeszcze z tymi to pięć. No wiecie, filmy też nie mogą trwać jakoś wybitnie długo, na przykład, nie wiem, godzinę. Jeden taki film. Godzinę to może trwać live, ale filmy nie, nie, nie. Filmy dwadzieścia trzydzieści minut. Chociaż kiedyś nagrywałem krótsze. Na przykład mój pierwszy film, na którym w ogóle nie byłem ogarnięty. To ja nie miałem jeszcze mikrofonu, nie wiedziałem, że się muzykę wyłącza w Minecrafcie, jak się nagrywa. I wtedy jeszcze nie miałem na dodatek tego skina. Tylko miałem e, skina trolla. Nie, na początek byłem akurat nieogarnięty, ale już się, e, się trochę ogarnąłem z O B S-em wszystkim. I teraz umiem akurat nagrywać. Mam też dobre stanowisko. Kupiłem sobie ostatnio mikrofon bardzo dobry. No i tyle. W sumie to też myślę, czy by nie nagrać odcinka z okularów V R. Bo też mam. Ale nie jestem pewien. Ogólnie to w sumie Michael M K, czyli ta osoba, z którą miałem nagrywać serię Skyblock na Hypixelu, właśnie rozpoczyna swój kanał. Będzie nagrywała Fortnite'a. Nie, e, powiem wam jedynie tyle, że pierwszy odcinek <laughs> będzie kozacki. Bo mi Michael pokazał. O, reklama? Reklama serwa? Czyżby reklama serwa? Bo jak ktoś reklamuje serwer? Mówiłem. Reklama serwa. Bo jeśli się reklamuje serwer, to zawsze administracja najpierw wyczyszcza czat, a później wycisza użytkownika. Bo tak sobie każdy może sprawdzić. Dobra. No to na dziś to już tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. W sumie dam wam spec- e, Michael, <laughs> specjalnie dla ciebie, ponieważ zaczynasz właśnie przygodę ze swoim kanałem. Daję w tym, e, w tym odcinku w opisie link e, do twojego kanału. Bo normalnie to mam ustalone, że dajemy linki do swoich kanałów, jeśli nagrywamy. Jak nagrywam z Michaelem, ale film wlatuje na, e, na jego kanał, to Michael daje link do mojego kanału w opisie. A jeśli na przykład ja nagrywam jakiś film z Michaelem, I ja go wstawiam, no to ja muszę dać e, do opisu. Ale Michael, zaczynasz, więc specjalnie dla ciebie. Dobra, no to dziś to już na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i cóż, nara.